Witam Państwa. Podczas dzisiejszego spotkania odpowiem na najczęściej pojawiające się pytania na temat tego, jaka jest rola pełnomocnika w postępowaniu karnym. A czy mogę wyznaczyć pełnomocnika, kiedy jestem w szpitalu? To, czy ktoś jest w szpitalu, w domu, w domu opieki społecznej, nie gra żadnej roli. Najważniejsze jest to, by osoba, która udziela pełnomocnictwa, posiadała pełną zdolność do czynności prawnych. Miejsce nie gra żadnej roli, więc jeżeli człowiek rozumie, co się z nim dzieje i potrafi podpisać dokument, w zupełności to wystarczy. Najczęściej pojawiającym się pytaniem jest, czy potrzebuję profesjonalnego pełnomocnika w postępowaniu karnym. Oczywiście obowiązku takiego nie ma, ale kto z nas, kto nie jest fachowcem, na pewno poradzi sobie w prokuraturze, przed sądem, na policji bez adwokata. Adwokat jest od tego, by dopilnować tych najważniejszych czynności procesowych i pomóc swojemu klientowi, by czuł się bezpiecznie podczas całego postępowania karnego. A w czym może pomóc mi profesjonalny pełnomocnik? Czynności, w których bierze udział adwokat, jest tak wiele, że trudno je wszystkie wymienić. Ale najważniejsze z nich to udział we wszystkich czynnościach na każdym etapie postępowania karnego. Na policji, w prokuraturze, w sądzie. Zawsze będzie towarzyszył adwokat. Będzie doradzał, odpowiadał na wszelkie pytania, udzielał pomocy. Jeżeli trzeba będzie sformułować jakieś pismo procesowe, oczywiście zrobi to adwokat. Odpowie na każde pytanie, służy zawsze pomocą, fachowo doradzi.